Witam Cię w podcaście poświęconym jedności i charyzmatycznej odnowie Kościoła. To przestrzeń, która łączy ludzi, szczególnie tych, którym nie wszystko jedno, a którzy są gotowi w swoich domach, miejscach pracy i wspólnotach wiary budować mosty, łamać uprzedzenia i odważnie służyć odnowie Kościoła. Jedność to nie opcja, to szansa. Nie tylko w Kościele, ale też w naszych relacjach i społeczeństwie. Przekonaj się o tym i dołącz do społeczności ambasadorów jedności oraz tych, którzy pragną duchowej odnowy Kościoła w Polsce. Podpowiem Ci, jak to zrobić. Zapraszam. Karol Sobczyk. Szalom w czwartek, w kolejny czwartek. To moje dzisiejsze spotkanie z Tobą, to dzisiejsze nagranie. Chciałbym poświęcić komentarzowi do ostatniego podcastu, do ostatniego odcinka podcastu, w ramach którego przeprowadziłem rozmowę z Edziem Ćwierzem, pastorem Kościoła Wieczernik w Kielcach. Dla mnie osobiście była to jedna z najważniejszych rozmów w ramach tego podcastu, Nie wszystko jedno. Od czasu jej publikacji minął tydzień, a usłyszało go już kilkaset osób, przesłuchując go od deski do deski. Niektórzy, pisząc do mnie, dzielili się tym, że przesłuchali go nawet dwa albo trzy razy, dlatego że tak bardzo ich poruszył albo tak bardzo nimi wstrząsnął. Więc pozwól, że dzisiaj będę chciał podzielić się z Tobą kilkoma refleksjami, kilkoma myślami na temat tamtej rozmowy i na temat tego, co otrzymałem po tym czasie publikacji tego wywiadu. Zacznę od tego, że jestem bardzo urzeczony tą rozmową. Jestem urzeczony tym spotkaniem. Do dzisiaj wciąż nieustannie o nim myślę i nie ma dnia, kiedy nie rozmawiam o tym spotkaniu z Bogiem. Z pastorem Edwardem zdwaniamy się regularnie co drugi, trzeci dzień i dzielimy się tym, co dzieje się w naszych sercach, co dzieje się też w naszym otoczeniu. Bo rozmowa ta w naszych kręgach, w naszych środowiskach znalazła swój odbiór wśród księży, wśród liderów, wśród pastorów. Wiem też, że była bardzo ważna dla jednej z kurii i od razu uprzedzam, nie kieleckiej i nie łódzkiej. Wiesz, i chyba tym, czym jestem tak najbardziej miło zaskoczony, tak pozytywnie zaskoczony, to jest to, że stosunkowo niewiele krytyki otrzymałem po tym wywiadzie. Wręcz przeciwnie, otrzymałem wiele głosów, które ukazywały, jak bardzo znaczący temat został podjęty. I chyba tym, czym jestem najbardziej poruszony, to fakt tego, że Bóg używa tej rozmowy. Że naprawdę Bóg się nią posługuje. Kilka osób przekazało mi, że ludzie budzili się w nocy, bo czuli przynaglenie, aby tej rozmowy posłuchać, bo o niej słyszeli wcześniej albo gdzieś znaleźli ją w internecie. I Bóg dotykał ich do tego stopnia, że resztę nocy poświęcali modlitwie. Wiele osób pisało w swoich świadectwach, że płakało, kiedy słuchało tej rozmowy. Jola napisała: ja po prostu płakałam głośno o dwunastej w nocy, jak tego słuchałam. I od rana wołam o jedność. Mariusz napisał, że jest wstrząśnięty. Bogdan napisał, że jest w szoku, że taki temat został w ogóle poruszony i że zarówno pastor Edward, jak i ja, że mieliśmy odwagę do tego, żeby ten temat poruszyć. Napisało też kilku księży. Jeden z nich imieniem Kuba napisał: niesamowity wywiad i tak rzadko podejmowane w kościele treści. Bardzo dziękuję.
Inny ksiądz, który na co dzień pełni ważną funkcję w ramach Konferencji Episkopatu Polski, napisał do mnie: gratuluję podcastów, zwłaszcza tego z pastorem Edwardem Ćwierzem. Straszna historia, aż wstyd za hierarchów. Otrzymałem też takie wiadomości, w których osoby zarówno ze środowiska Kościoła katolickiego, jak i kościołów protestanckich wyrażali uznanie dla tej rozmowy i wyrażali też to, że zostali oni dotknięci przez tę rozmowę, ale nie są gotowi do tego, aby ją udostępnić albo polajkować, bo boją się, jak na to zareagują ich środowiska. I to zarówno ze strony katolickiej, jak i protestanckiej. To pokazuje, ile jeszcze przed nami jest murów podziału, ile jeszcze między nami jest uprzedzeń, stereotypów, obaw przed sobą nawzajem, ale też wstydu, wstydzimy się siebie. Trudno jest tam razem stawać za sobą. Ostatnio też napisała do mnie Ania, która podzieliła się takim obrazem, że zamiast wznosić między sobą mury, potrzebujemy stanąć za sobą murem. Jeden z ewangelicznych braci podzielił się też takim, taką historią, takim świadectwem, że słuchał tego podcastu o czwartej nad ranem. Był tym bardzo dotknięty, był tym wstrząśnięty. I zdał sobie sprawę z tego, że to, co potrzebujemy głosić, to potrzebujemy głosić miłość Bożą, potrzebujemy głosić Ewangelię, która jest przesłaniem o żywym Bogu i o miłości, którą Bóg ma ku nam. Także posłał Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, już nigdy nie zginął, ale miał życie, miał życie wieczne. A nie, aby głosić nawzajem uprzedzenia między sobą i mówić, my nie jesteśmy jak tamci, my nie jesteśmy jak katolicy albo nie jesteśmy jak protestanci. Nie, po prostu nie. Potrzebujemy skończyć z tego rodzaju dyskursem. Potrzebujemy na nowo odnaleźć w sobie braci, rozpoznać w sobie braci, rozpoznać w sobie rodzinę i nauczyć się żyć razem. Myślę, że właśnie w taki sposób zaczynał funkcjonować Kościół w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Dziedzictwo księdza Franciszka Blachnickiego i jego pragnienie, aby właśnie Kościół był żywy, aby był pełny, aby był autentyczny. To dziedzictwo wskazuje aż do dzisiejszego dnia, że Kościół musi być rodziną. I to działo się wtedy. I to się działo między katolikami a protestantami. Jednym z takich aspektów, które uświadamiają mi, jak bardzo byliśmy relacyjni, byliśmy rodzinni, byliśmy blisko siebie, jest historia, którą usłyszałem dosłownie kilka dni po mojej rozmowie z pastorem Edwardem. Pojechałem do pewnego małżeństwa, w odwiedziny do pewnego małżeństwa, które jest małżeństwem protestantów, od lat zaangażowanych w Kościół, w budowanie żywego Kościoła. I podczas rozmowy, tuż po obiedzie, zadaj mi takie pytanie: słuchajcie, ostatnio rozmawiałem z takim pastorem Edwardem Ćwierzem z Kościoła Wieczernik. Czy słyszeliście trochę o tym kościele? Czy słyszeliście o tamtych historiach? I wtedy ta żona opowiedziała mi swoją historię. To, czym się podzieliła, uznałem, że nie może być przypadkowe i że skoro ona dzieli się tą historią ze mną, to ja muszę się podzielić nią z tobą.
Gabrysia była członkiem jednego z kościołów ewangelicznych w swojej miejscowości i bardzo szanowała Kościół katolicki i utrzymywała wiele relacji z różnymi ludźmi, też ze wspólnoty Wieczernik, która w tamtym czasie była katolicką wspólnotą. Usłyszała, że ta właśnie wspólnota organizuje dużą ewangelizację uliczną połączoną z dramą przy jednej z parafii w Kielcach i postanowiła, że będzie chciała po prostu posłużyć na rzecz tego, aby jak najwięcej ludzi w Kielcach usłyszało o Jezusie. I zgłosiła się, że, że jeżeli jest potrzebna pomoc, to jest gotowa przyjechać ze swojego miasta do Kielc i w takiej formie, w jakiej będzie potrzebna, jest gotowa dać swoje ręce, dać swoje serce na rzecz ewangelizacji. A z uwagi na to, że tamten dzień, w którym ta ewangelizacja uliczna miała się odbywać, był bardzo gorący, żar lał się z nieba, postanowiono, że ustawią taki wodopój. I poproszono tą Gabrysię, aby była osobą, która będzie po prostu rozlewać wodę ludziom. To znaczy, jak ktoś będzie chciał się napić, będzie mógł podejść, a Gabrysia będzie tą osobą, która naleje do kubka wodę i po prostu będzie rozdawać tym, którzy potrzebują, którzy są spragnieni. Podczas tej ewangelizacji nastąpił wielki szum. Pojawił się chaos. Bo w czasie, kiedy w centrum Kielc trwała ta ewangelizacja, dotarła informacja, że tego samego dnia, to była niedziela, wyczytano w kościołach informację o tym, że wspólnota, która tę ewangelizację organizuje, jest wyłączona z kościoła katolickiego. Próbuję sobie wyobrazić, co musieli czuć ludzie, którzy byli zaangażowani w tamtym czasie w tą ewangelizację. Próbuję sobie wyobrazić ludzi, którzy też byli odbiorcami, a do których ta informacja docierała. Gabrysia powiedziała mi tylko tyle, że pojawił się szum, że pojawił się jakiś, jakiś chaos w tym, w tym doświadczeniu, w tym wydarzeniu. Ale ona sama z uwagi na to, że rozlewała po prostu wodę i była niejako obok, no i też nie była członkiem wspólnoty Wieczernik w Kielcach, po prostu dalej trwała wiernie w tym, co miała robić, to znaczy służyła innym poprzez podawanie wody. I w tym momencie, w czasie tej ewangelizacji, wśród ludzi pojawili się fotoreporterzy, pojawili się dziennikarze. Jeden z nich podszedł do Gabrysi i zrobił jej zdjęcie. Kolejnego dnia na okładce Dziennika Kieleckiego znalazło się wielkie zdjęcie Gabrysi pod dużym nagłówkiem, który brzmiał „Wyklęci”. Paradoks polegał na tym, że Gabrysia była członkiem kościoła zielonoświątkowego i osobą, która po prostu chciała dać swoje serce, aby ludzie mogli poznać Ewangelię. Ten wstrząs w Wieczerniku, ten rozłam, który tam nastąpił, stał się znany właśnie przede wszystkim z uwagi na medialny szum. To ma swoje jeszcze drugie dno, to znaczy środowisko dziennikarskie, kieleckie tamtego czasu było bardzo sceptyczne w związku z odnową charyzmatyczną w kościele. I na różne sposoby starali się zdyskredytować życie charyzmatyczne.
Jednym z pomysłów, które ówcześni dziennikarze mieli, było to, że chcieli wyjaśnić, skąd bierze się ten fenomen tych niezwykłych rzeczy, których doświadczano podczas spotkań uwielbienia, podczas których wywyższano Jezusa Chrystusa. Chcieli wyjaśnić, w jaki sposób spoczynki w Duchu Świętym, czy modlitwy językami. I jeden z dziennikarzy zauważył, że przed spotkaniem grupa posługujących bierze do ust tiktaki. To jest powszechne nawet do dzisiejszego dnia, że kiedy ludzie posługują za ludzi, kiedy modlą się za ludzi, wiadomo, nieświeży oddech nie służy, więc tiktaki, czy gumy do żucia, czy jakieś inne miętowe pastylki są czymś, co często mamy w pogotowiu jako osoby posługujące. Oni też tak mieli. Ale tamten dziennikarz zrobił z tego artykuł i ukazał Wieczernik jako wspólnotę, która przed rozpoczęciem każdego spotkania podkręca się jakimiś substancjami zawartymi w tiktakach. Po prostu chcieli ich zniszczyć. I taką mam właśnie refleksję, że to, co chciał zrobić przeciwnik, to po prostu nas poróżnić. Chciał zatrzymać odnowę charyzmatyczną. Chciał zatrzymać naszą jedność. I po części mu się to udało. A stało się tak dlatego, ponieważ nie rozpoznaliśmy czasu Bożego nawiedzenia, jak mówi Słowo. Nie rozpoznaliśmy Ducha Świętego i Jego działania i tego, co On chciał uczynić. Kiedy kilka dni później pojechałem w odwiedziny do Andrzeja Sionka, o czym też pisałem na naszym blogu niewszystkojedno kropka p l, zadałem mu pytanie: Andrzeju, byłem teraz u pastora Edwarda, jak byś powiedział, co było realnym powodem, co było realną przyczyną tego, że zostali oni wyłączeni z Kościoła katolickiego? I wtedy opowiedział mi historię, że Edward był jednym z najlepszych jego uczniów. Powiedział, że jest to człowiek z ogromnym obdarowaniem i potencjałem. I powiedział mi krótko, powodem, dla którego to się stało, jest grzech Kościoła. Oczywiście każdy konflikt zawsze ma dwie strony. To jest tak jak w małżeństwie. Rzadko jest tak, aby tylko jedna strona była przyczyną konfliktu. Aby tylko jedna strona była przyczyną jakiegoś nieporozumienia. I to wymaga naprawdę intencjonalnych starań z każdej ze stron, aby chcieć znaleźć pojednania, aby odnaleźć zgodę, aby dookreślić pewne rzeczy, które są trudne, które są bolesne, aby wyznać swoją winę i na nowo stanąć razem, stanąć w jedności. Jestem pełny podziwu i uznania dla pastora Edwarda, który tuż po publikacji tej naszej rozmowy na moim profilu, na moim osobistym profilu na Facebooku, napisał w komentarzu w ten sposób. Drogi Karolu, dziękuję Ci za odwagę podjęcia tego trudnego tematu. Po raz pierwszy po dwudziestu siedmiu latach od momentu wykluczenia z Kościoła katolickiego historia Wieczernika została upubliczniona. Zdajemy sobie sprawę, że tamte wydarzenia mogą być bolesne dla moich katolickich braci i sióstr. Jestem gotowy i jestem pewien, że nie tylko ja, powiedzieć z serca przepraszam.
Powiedzieć to każdemu, kto nosi w sercu ból z powodu tamtych wydarzeń. Rozumiem ten ból, bo wyraził go do mnie bardzo dosadnie mój ojciec. Dla niego moje odejście z Kościoła katolickiego było jak zdrada samego Jezusa Chrystusa. Pokutowałem przed nim. I Bóg udzielił nam łaski przebaczenia i pojednania, zanim odszedł do domu Ojca. Ale to już osobna historia. Edziu, jestem pewien, że będziesz słuchać tego podcastu. W tym miejscu ja chciałem cię przeprosić. Ja chciałem powiedzieć przepraszam. Przepraszam w imieniu moich braci. Przepraszam w imieniu mojego Kościoła. Chcemy budować razem. W braterstwie. W świadomości tego, że jesteśmy rodziną. W świadomości tego, że jesteśmy razem. I wierzę, że Bóg pozwoli, że zrobimy jeszcze nie jedną rzecz dla Jego chwały, Jego królestwa. Nie walcząc ze sobą, ale idąc razem, służąc sobie nawzajem tym, co każdy z nas otrzymał. I wierzę, Edziu, że przyjdzie taki dzień, i kiedy to słowo przepraszam padnie z ust tych, z ust, których powinno. A wtedy będziemy mogli razem świętować. Świętować zwycięstwo naszego Pana, jako jedynego Pana naszej wspólnej historii. W tym miejscu przychodzi mi na myśl pewna wypowiedź pastora Joe Tosiniego, który był jednym z głównych wykładowców tego szkolenia podjętego przez watykańskie służby Charis, te międzynarodowe, te główne służby Charis. I gdy mówił on o jedności i o tym, co jest jedną z największych przeszkód dla naszej jedności, on wymienił, że jedną z największych przeszkód jest struktura władzy w Kościele. Jestem ciekaw, co o tym myślisz. Ale wtedy do tych wszystkich liderów, do tych wszystkich osób zgromadzonych przed komputerami w ramach tego kursu Służebne Przywództwo, powiedział w ten sposób, że to, co jest największym wyzwaniem, to nie jest oczywiście sam autorytet przekazany jego uczniom przez Pana Jezusa, ale to, że ten autorytet stał się ważniejszy niż relacje braterskie. To, że jesteśmy bardziej księżmi, biskupami i pastorami niż braćmi. To, że jesteśmy bardziej ludźmi władzy niż służącą sobie nawzajem rodziną, w której oczywiście są pewne osoby, które mają pewne funkcje, mają pewne służby, ale zostały im one powierzone po to, aby całe ciało mogło iść w jedności i właśnie w tych zdrowych, braterskich, uniżonych przed sobą nawzajem relacjach. Będę chciał bardzo dotrzeć do tej wypowiedzi Joe Tosiniego i umieścić ją niedługo w naszych mediach społecznościowych. No to co? Będę na dzisiaj kończyć. Ale bardzo Ci dziękuję. I dziękuję każdemu, kto w jakikolwiek sposób przyczynia się do rozwoju tego projektu. Marzę o tym, aby w Polsce pojawiła się grupa ludzi, która będzie gotowa zapłacić cenę, aby budować mosty, aby łączyć ludzi, aby łączyć wspólnoty, aby łączyć kościoły po to, abyśmy wszyscy razem mogli wywyższać naszego Pana Jezusa Chrystusa. I aby ta wartość jedności, zapomniana przez nas chrześcijan przez wieki, mogła stać się na nowo nieodłącznym elementem naszego życia w Bogu.
Dziękuję każdej osobie, która udostępnia te nagrania, która je komentuje, która w jakikolwiek sposób wpływa na to, aby jak najszerzej mogły te treści dojść do następnych. I dziękuję też wszystkim darczyńcom, wszystkim sponsorom, wszystkim osobom, które pozwalają nam rozwijać się dalej, pozwalają nam na to, aby móc kontynuować te nagrania, móc kontynuować tego typu przedsięwzięcia. I wierzę, że ten projekt będzie mógł wzrastać dalej i przynosić dalsze owoce. Jeśli chciałbyś stać się częścią tych działań, napisz do mnie. Jeśli chciałbyś wesprzeć nas finansowo, możesz zrobić to wchodząc na stronę niewszystkojedno kropka p l. Tam jest zakładka wsparcie. Jesteśmy wdzięczni za każdy złożony w ten sposób dar, bo on nam pozwala iść dalej. Pięknie Cię pozdrawiam. Usłyszymy się już niebawem. Shalom.